Siema! Trochę mnie nie było, w tym czasie urosły mi wąsy.
Mi ten mój wąs, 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 wąs.
YouTube po części zmienił się w TikToka. What? What the fuck? Ale dziś nie o tym. Rok temu zamówiłem takie chińskie farby akwarelowe z AliExpress. O, takie o. I dziś sprawdzimy, czy są czegoś warte. I tak, te farby po prostu przeleżały rok w mojej szafie, licząc na to, że w końcu je przetestuję. Więc trochę poczekały na ten swój moment. Intro. Ale jeszcze zanim malowanko i testowanko, to tu jest kilku moich najnowszych subskrybentów. Flawi, super jesteś, dzięki. Minie Sylmangozie Pnie Kacper,
Bardzo w ogóle ciekawa nazwa.
Bartek Woronowski i Ośmiorniczki. Super jesteście, dziękuję, kocham was. Pozdrawiam. <laughs> Pozdrawiam również Magdę. Wiem, że obiecałem ci to już prawie pół roku temu, ale po prostu nie nagrywałem, ja nie miałem jak tego zrobić, okej? Pamiętałem, to jest najważniejsze, pamiętałem, pozdrawiam cię, wiesz, że o ciebie chodzi. A jeśli ten filmik wam się spodoba, to wiecie, co macie zrobić. Like, subik, podajcie też na mojego Instagrama, super jest, ROBSON Drawing. A teraz już lecimy do testowania tego zeszłorocznego dobytku. Sz. Farby są z firmy Superior. Dostajemy małe papierowe pudełko, na którym próżno szukać polskich napisów. Lecz na szczęście poza chińskimi napisami jest sporo po angielsku, więc da się zrozumieć co nieco. Ale pudełko nie jest aż takie ciekawe, więc przejdźmy do tego, co się znajduje w środku. Znajdziemy tam bardzo fajne, metalowe, czarne pudełko, która po rozłożeniu może nam posłużyć jako naprawdę bardzo fajna paleta do mieszania farb. Zaś w tym metalowym pudełku znajdziemy wreszcie nasze farby. Dostajemy ich dwanaście i moja pierwsza reakcja, gdy je zobaczyłem, to było: o mój Boże, jakie to jest malutkie! Przecież one są wielkości mojego paznokcia. Farby da się wyciągnąć zarówno pojedyncze sztuki, jak i całą kasetkę, co jest według mnie świetną opcją. Jeszcze co do samych farb, nie wiem, czemu są one takie pokruszone, wyglądają, jakby się trochę połuszczyły. Nie wiem, ale jest to bardzo dziwne i raczej nie powinno tak być. A, no i teraz mi się jeszcze przypomniało, że tam pamiętam, że były jeszcze dwa inne zestawy, większe, bodajże dwadzieścia cztery kolory i czterdzieści osiem kolorów. Okej, pokrótce wam je przedstawiłem, to jeszcze teraz tak szybko, zanim zaczniemy malować ilustrację, przedstawię wam je na próbniku. I powiem wam, że moje pierwsze wrażenia były naprawdę pozytywne. Farby są naprawdę fajnie napigmentowane. No, może poza czarnym, on mógłby być trochę lepszy. Poza tym, jak robiłem ten próbnik, to naprawdę spoko się nakładały na papier.
Więc byłem naprawdę pozytywnie nastawiony. Jeśli chodzi o kolory, to myślę, że są ok. Bardzo mi się podobają te niebieskie odcienie, ale osobiście brakuje mi tutaj w tej palecie troszeczkę jakiegoś chłodnego brązu. Do wypróbowania tych farb wybrałem sobie taką truskawkę z Pinteresta. Głównie patrzyłem na nią przy robieniu szkicu, który wygląda tak, ponieważ potem już bardziej malowałem z pamięci. Szukałem ceny tych farb i cudem udało mi się je znaleźć, bo odnalezienie tych farb w czeluściach internetu to nie było łatwe zadanie. Ale udało mi się i kosztują one pięćdziesiąt jeden złotych. Aż jestem w szoku, że tyle za nie dałem. No, bo teraz już raczej bym nie powtórzył tego zakupu. Ogólnie jeżeli będziecie chcieli zobaczyć tą aukcję, to link zostawiam wam w opisie, ale radzę wstrzymać się z tą decyzją do końca odcinka. Dlaczego? Sami za chwilę się przekonacie. Ale po kolei. Na początku naprawdę widziałem potencjał w tych farbach, głównie za ich pigment, bo mają naprawdę dużo kolorów w sobie. Do tego metalowe opakowanie mnie po prostu strasznie urzekło. Jest ono idealne do podróży. Do środka akurat zmieści się jakiś taki mały, składany pędzelek, czy na wodę, czy nie wiem, zwykły. Do niego jeszcze jakiś malutki szkicownik do akwareli i mamy idealny zestaw do malowania czy w plenerze, czy w podróży. No i gdy byłem taki pozytywnie nastawiony, musiałem przerwać moją pracę na parę dni, gdyż nie miałem czasu, a gdy wróciłem, żeby dokończyć tą pracę, to zobaczyłem to. Chwila przerwy, ponieważ ponieważ zostawiłem rysunek na jeden dzień, wracam do niego, a tutaj to. Co to jest? Jakieś białe kropki. Wygląda to trochę jak jakieś kolonie bakterii czy coś. Na tym, na próbniku też się coś takiego pojawiło. I powiem szczerze, no nie wygląda to dobrze. I jestem trochę zły, bo zniszczyło mi to rysunek. Po jakimś czasie pojawiły się na rysunku białe kropki, które mi osobiście przypominają jakieś kolonie bakterii. Nie da się ich zetrzeć, gdyż jest to jakby takie puste miejsce bez farby. Po prostu tak jakby ta farba się rozpłynęła na boki, czy nie wiem jak to inaczej opisać. Mega dziwne. Pierwszy raz w ogóle coś takiego widzę. Od tamtej pory pracowało mi się z tymi farbami dużo gorzej, bo zdawałem sobie sprawę, że chociażbym nie wiem jak się starał nad tym rysunkiem, to po jakimś czasie to wszystko szlag trafi i po jakimś czasie i tak się ta praca zniszczy i będzie brzydka. Zastanawiałem się nawet, czy jest sens kończyć tą pracę, ale stwierdziłem, że dobra, doprowadzę ten test ku końcowi. Ale żeby nie było tak przykro, to powiem też coś pozytywnego. Biała farba mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła, bo jest bardzo ładnie widoczna nawet na tych najciemniejszych partiach rysunku. A to jest akwarela, w nich to się nie zdarza zbyt często. Chociaż słyszałem też takie pogłoski, że ogólnie białej akwareli się nie powinno używać, ale no, jakby ja w akwareli nie jestem zbyt dobry, <laughs> więc no, o nie, o kurczę, czekajcie, bo mi się laptop rozładuje, muszę go podłączyć.
Witaj świecie, wróciłem. E, na czym ja skończyłem? Jeśli chodzi o plusy, to jeszcze na pewno ogólnie pigment, że są naprawdę kryjące i mają ładne kolory. Poza tym metalowe pudełko też jest świetne i to jest chyba jedyna rzecz z tego zestawu, którą będę używał, bo jest ładna, jest wygodna, jest rozkładana. To brzmi jak jakaś recenzja wersalki, czy nie wiem czego. <laughs> Ładna, rozkładana, wygodna. <laughs> No dokładnie, tak. No i tak naprawdę z plusów to tyle. Minusów jest może i nie więcej, ale są na tyle ważne, że przez nie nie mogę wam tych farb polecić. No niestety. Minusem jest nie tylko fakt, iż na rysunku po jakimś czasie pojawiały się białe kropeczki, kolonie bakterii, <laughs> tym samym psując rysunek, ale również niemożność do mieszania się kolorów. No bo P O V. Macie dwanaście kolorów, to trochę mało, wiadomo, i potrzebny wam jest jakiś fajny odcień fioletu. Zapomnijcie o tym. Nie wiem, o co chodzi, ale te farby po połączeniu tworzą po prostu błoto. Na przykład taki był rezultat połączenia fioletowego z czerwienią, co powinno dać naprawdę ładny fiolet. A wyszło to. No kupa wyszła, no. Więc kolejnym minusem jest po prostu brak możliwości umieszania sobie jakiegoś innego koloru, co w farbach jest bardzo ważne i jest w sumie podstawą. Kolejnym minusem jest to, że ta kostka z farbą się łuszczy, przez co bezsensownie tracimy farbę z tej i tak już malutkiej kostki. No i ostatni minus, zauważyłem, że ciężko jest nimi uzyskać taką ładną, dużą, gładką powierzchnię, gdy namoczymy kartkę. A tutaj no też ten efekt jest, ale dużo słabszy. Mimo iż wykonywałem go na w miarę dobrym papierze do akwareli, czyli tym z Winsor and Newton. Czyli podsumowując, jakość tych farb jest w sumie adekwatna do AliExpress. Na początku fajne, ale potem szybko się psuje. Zazwyczaj, no bo wiadomo, no nie wszystkie rzeczy szybko się psują z AliExpress, ale no jednak zazwyczaj wiecie, jak jest. Ja osobiście rozważam opcję wyjęcia tych farb z kostek i wlania sobie do nich innych płynnych farb z tubek, które bardziej polubiłem, na przykład Cotmany z Winsor and Newton. Tak na koniec jeszcze powiem, że no chyba tak za bardzo nie polecam tych farb. Ja raczej nie polecam wydawać na nie swoich pieniędzy, bo na rynku jest dużo więcej lepszej jakości farb o podobnej cenie i one przynajmniej nie zniszczą wam rysunku za jakiś czas. A w taki sposób prezentuje się gotowa praca, nie jestem z niej do końca zadowolony, głównie przez te tło, nie chciało ze mną współgrać i no są plamy po prostu. Zresztą, sami zobaczcie i sami ocencie.
No i co? W dzisiejszym odcinku to już by było na tyle. Mam szczerą nadzieję, że ta recenzja wam się spodobała i was przestrzegła przed akurat tym produktem z Ali, bo mimo iż niepozorny, to jednak trochę ma za skórą. Zachęcam was do zostawienia łapy w górę i suba. Powolutku lecimy do drugiego tysiąca. A jeśli jesteście ciekawi moich ładniejszych rysunków, to zapraszam na mojego Instagrama, bo tam ostatnio wstawiłem takiego uroczego ptaszka. A, no i w dzień, w którym to jakby opublikuję, to wstawię też na Instagramie relację, jak ten rysunek wygląda wtedy. No bo teraz jest na razie jeszcze spoko, nie, na razie nie wychodzą te białe kropki, ale przypuszczam, że tak za tydzień właśnie, jak będę to pewnie publikował, pojawią się jakieś białe kropki, więc zrobię taki jakby mały update i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. No i co, widzimy się w następnym, obiecuję, że będzie szybciej niż ostatnio. <laughs> I co? No i cześć!